Cześć, wam cześć, jestem Lebuśka i ze mną jest...
Siema, tu Mart3ns, witam youtuberzy.
Tak, witam, witam. Totalnie zapomniałem, że mamy tutaj jeszcze tryb kooperacji w Beciu, więc to taki nie jest do końca koniec, jakby się zdawał. No ale nie będę tutaj zagadywał i może poróbmy coś, może kogoś zabijmy? Ta. Idziesz na mostek?
Ta. Biorę KM-a. Zamiast bazuki z LKM-a weźmę.
Mam takie głupie wrażenie, że zginę, ale dobra.
No w końcu na hardzie gramy, nie?
No, żeby nie było.
<clears throat> Dwójną przydatna rzecz.
No, fajnie. Cały magazynek zużyłem i nikogo nie trafiłem. Zajebiście.
Dobra, leżę, leżę, leżę. <laughs>
<clears throat>
To zaplanowane.
Zostałeś strollowany. Tutaj lepiej nie być, bo tu się ginie szybko w kit na hardzie.
Już te boty mają majma, no co to jest? Granatem im trzeba zajebać.
Nie, to trzeba 3 granaty. Raz. Dwa. Trzy. O, gitara.
Ja pierdolę. Co to jest?
To jest tak zwana inteligencja botów. O ty.
Dobra, leżę, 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 leżę.
No O fuck, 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 fuck.
<laughs> Na glebę, na glebę. Dobra, nie leż mnie, ja do ciebie podejdę jakoś za samochód. Jeszcze mamy czas.
No.
Tu możesz mnie leczyć.
Oj, ktoś mnie trafia, nie XD. Go, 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 go. Jest, dobrze. To wiesz co, trzeba by gdzieś razem się skampić, bo tak osobno to nie ma szans.
<clears throat> No.
Nie, tutaj nikogo nie widzę.
<laughs> Ja już widzę te komentarze. No, ten Mart3ns jest słaby. <laughs>
No. Nie, raczej nie. No powiedzmy, że jesteś chory, dlatego tak kiepsko idzie, nie?
No i wolę Lola.
O shit.
Ja pierdzielę. Trzeba było wziąć easy i powiedzieć, że gramy na hardzie, tak by było dużo łatwiej.
Proponowałem easy, to ty mówisz, że na hardzie.
<laughs>
O nie. Masz bazukę, bo tu coś nadjeżdża teraz.
Mam.
A ja cię próbuję osłaniać.
No gin!
BOOM! Ale fajnie wybuchnął. Taki fajny wybuch, taki zajebisty. Chwila. Czy ten most był zniszczony? Czy mi tak się zdaje?
Nie mam ammo, trzeba się cofnąć i uzupełnić amunicję.
Amunicja rzecz święta.
Ja pieprzę, no nawet tu.
No bo teraz idą tutaj, czekaj. A nie, nie ma ich.
O, snajperka by mi się przydała, tak jest.
Masz? A jest. Nie, masz czy nie masz? A, masz.
Jest, mam, I love it. Teraz mogę zabijać.
Twój żywioł? Snajperka?
Tak.
Dobrze. O shit. Lol. Ja tu nikogo nie zabijam, nie? Ciekawe. Nie. Nie, nie ten karabin.
Wow, są tu już przy nas, uważaj, nie podchodź do mnie.
No muszę, bo ja cię zginiesz. No, fajnie.
Ja do ciebie podejdę. No tu mnie możesz leczyć.
Dobra. Czekaj, to jest trzeci raz, nie? <laughs> Będę liczył, będę liczył.
Ta. Nie, dobra, nie liczmy.
<laughs> Spoko, spoko. Czekaj, czekaj, czekaj. No, ja też mam coś ciekawego.
No, chyba light już, chyba leżą i kwiczą.
Kolejny. Czekaj.
Albo bardziej ja leżę.
A oni kwiczą.
O, 14 strzałów zostało. Trzeba broń jakąś wziąć nową.
No a, dobra, idzie tędy. Chyba. Tak, idzie.
Oh no.
Granaty, boom! O shit, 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 shit. Oni skąd? To ty masz bazukę czy oni? Fuck.
Ja mam, ale nie strzelam.
Na dachu są, kurde.
Wszędzie, fuck. Spoko, jak zginiemy, nic się nie stanie. W końcu po to się żyje, żeby upadać, fuck. Gdzie on jest?
No, nawet się broni nie mogę zmienić, bo mnie już strzelałem. <coughs>
Aha, widzę, na dachu, kurde.
O, są już tu przy nas.
Fuck! Jest mój pierwszy dead.
Zginę chyba tej. O!
Ja, pierwsza nieudana, ale spokojnie, spokojnie.
Próbujemy jeszcze raz.
No, tylko czekaj, da się zmienić tutaj poziom trudności? <laughs>
Da się na normalny.
To weź ustaw normalny.
Okej, to daję normalny.
Bo nas jadą nieźle, to jest... Boty nas jadą.
<laughs> Zajmem na hardzie.
Transmisja priorytetowa. Przystępujemy do ewakuacji bazy. Do naszych pozycji zbliża się duża liczba żołnierzy wroga. Nasze linie obronne są osłabione, ale musimy je utrzymać do przybycia śmigłowców. W każdej chwili mogą zaatakować. Jazda na mostek i sprawdzić kierunek północny. Już, już, już!
I nastąpiła cisza chwilowa. Okej, jest snajperka.
Zrozumiano, widzimy go. Uważać na ciężarówki, jeśli je stracimy, wróg się przebije.
O, widzę, że ich nieźle jedziesz.
No. Dobrze mi się zabija te boty.
Łe, tu snajperka amunicji.
No i tu już nie ma amunicji, co to jest?
No, bo chyba wzięliśmy broń, ale amunicji już nie było w niej. Bo też tak mamy ze snajperką, miałem 15 amunicji tylko. O, widzę ich. Double shot i... O dziwo nie laguje, to jest ciekawe.
No mi się ta misja źle kojarzyło. Jak miałem starego kompa, to to była pierwsza misja, w którą grałem na starym kompie.
<laughs>
Miałem takie lagi, że przeciwników nie widziałem.
To ja tak miałem na tym, na multiplayerze, kiedy nagrywałem serię. Wow, wow, wow. Bierzesz go? Z czego ma zniszczyć? Okej.
To ty jedną rakietkę, ja jedną.
A bo już wysadziłem go.
O.
By za blisko trzeba było poświęcić się.
Na hita poszedł? Na dwa?
Na dwa. Niestety. O, dieta będzie sławny, bo się jego nick wyświetlił.
No.
Nie ma co, snajperka jest the best.
Kontakt! Zachodnia strona!
Dobra, teraz tutaj będą szli. Dobra, co my tu mamy? Zamiast Javelina, o kurde. RPG.
To jest północny zachód, nie zachód. Oszukali.
No właśnie, banda oszustów, prezydentów polskich. Fuck. O fuck.
Ty Tusk.
Dobra, ty nawalaj z dołu, a ja zdejmę ich od góry. A ty.
O, muszę przeładować. O nie!
Dobra.
To był zły wybór.
Dobra, jeden dostał tam na dachu. Dobra. RPG też zdjęte. Jest git. Jest. Czyli góra czysta. Teraz trzeba tylko dół oczyścić.
Traf teraz. To trzeba raz, to nie można tak.
Co?
Z granata. To trzeba rasować.
A, granata.
Rush.
Granata, motherfucker!
Rush.
No ja nie, chociaż nie, czekaj, mam karabin.
Rush. Kill them all. O, komórka.
O kur...
Aha, ktoś do mnie dzwoni.
<laughs>
Nie. Dobra, muszę się skampić.
Fuck!
Trzeba, wejdę do konteneru.
Ale muza.
Wyciszam mikro, żeby nie było.
O ja pierdolę. Czekaj, to jest. Czołg? Ten czołg gdzie? O ja pierdolę. To czołg, motherfucker. Ładuj, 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 Zdzisław! Nie, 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 ty my żadnego samochodu nie zniszczysz. BUM! No nie no, widzę, że trzeba mieć bazukę przy sobie.
Dajcie ludzi na wschodnią rubież. Po drodze uzupełnicie amunicję.
Przepraszam, już jestem.
Dobra, dobra. Żebyś ty wiedział, co tu się działo normalnie. Koło ciebie czołg se normalnie stoi, nie, i nawala. Ej.
Zabiłeś wszystkich?
Niestety musiałem sam. Musiałem poświęcić mój karabin, teraz mam bazukę.
To wstrząsy wtórne, zostać na miejscach.
Jakie masz EQ?
Broń?
No, no, no.
Jaką?
Fuck.
Javelin i LKM.
Dobra. Tu jest amunicja.
I 3 granaty.
Masz pełną M? Ej, chodź tutaj, chodź tutaj. Ej. Tu jest wejście do góry, przyda się wejście do góry.
Ja będę raszował nawet jak czołg mi wyjedzie.
A, spoko. To ja cię będę osłaniał. Postaram się osłaniać.
Claymory? Nie, dzięki. Claymory nie chcę. Little Bird? Co to jest?
Przydałby się na komputer, fuck.
O, wychodzę za strefę akcji.
<laughs> Spoko. To gdzie ty się A, tam.
Raszuję. Rushing! O nie, granat. Ale fart.
Spoko, spoko. Kryję twoje przednie tyły. Fuck. Dobra, ammo.
No i znowu, no... Też tymi jeepkami mogliby trochę bliżej podjechać.
No w sumie mogę im pomóc, a nie. Dwóch żołnierzy na tylu żołnierzy, fuck. Czekaj, chyba czołg za chwilę przyjedzie. Znaczy BMP. Znaczy kurde, za chwilę zginę, fuck.
Skądś strzelają, ale skąd?
O nie, jesteś ranny. Again.
Schowam się za tego białego jeepka, czy co to jest? Za syf.
Kurwa, jebany słup. Fuck. Okej. I okej.
I dzięki, raszujemy dalej.
No, ta. Dobra, to
Dobra, to był zły pomysł.
ja tu będę raszował snajperką.
Oho. A da się. Quickscope'y i te rzeczy.
Fuck. Nie, tu snajperka nie działa. Nie ma tak. Trzeba wziąć inną broń. Czekaj, tu mamy. O. No i zajebiście.
No jakby była realistyka w tej grze, to bym już nie miał nóg. Ale ja biegam.
Gdyby realistyka w tej grze, to ty już byś nie żył.
<laughs> No też. Bez nóg. <clears throat> Dobra, no!
Tak.
Śmiecił ty bocie.
Zabiłeś go? Musimy mieć czyste przody. Fuck.
No, leży, zdycha, ale i tak do niego nawalam.
Dobra, dobra, jest tu czysto. A, to ja mam granatnik.
O.
O fuck, co tu leci?
Jak masz snajper, to ściągnij tego lamusa tam na tym dachu.
No właśnie nie, musiałem wziąć karabin, żeby ci pomagać.
Aha, chyba że... To rozstawię dwójną z LKM-a go spróbuję ściągnąć.
A teraz granatnika i teraz ściągnę. O fuck.
Nie widzę przeciwników, gdzie oni są.
Wiesz, oni są tu i tam i w ogóle wszędzie i za chwilę zginę, fuck.
<laughs> Przepraszam, zgarnąłem Javelina, czy z jakiejś innej bazuki.
Ale oczywiście, ja cię zawsze uratuję. Tylko moja cierpliwość się kończy.
No tak ustaliliśmy przed nagrywaniem. Ja padam, ty lecisz. <laughs> Nie
Możliwe, że był lag i nie usłyszałem, ale dobra, fuck, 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 fuck. Kryjcie nasze dupska! Fuck. O, jest, dobrze.
Ale fart, dzięki wielkie.
Ty mi się do końca życia nie odwdzięczysz, fuck. O, fajnie, cool. Z tego co pamiętam, to tutaj jeszcze czołg przyjedzie, nie?
To niech lepiej przyjeżdża, bo pewnie przyjedzie na końcu.
A masz No, dobra, nadjeżdża, więc wejdzie do góry wejdź.
Mam. Okej, już biegnę.
O, jedzie, skubaniec. Czekaj, ja też mam, więc... I leci mała. I dostał. Twoja kolej. O kur...
Leci. Zabity.
No i... Ach. No i to jest współpraca, no i tak ma być.
Trafi mnie snajper. Ranny. Aaaa! Też te snajperki w tym Battlefieldzie. Trzeba trafić. Jak w tu trafisz, to i tak żyje. Nawet na multi. To jest...
No właśnie, lol.
Nie znoszę z tego. Ja pierdzielę. Dobra, ja się na chwilę wyciszam, bo znowu telefon.
Dobra.
Chwila, chwila, chwila. Czy to jest znowu ta sama sytuacja? Go nie ma, czołg jedzie? Błagam, tylko nie to. Holy fucker. Nie wiem, idę do góry. Czekaj, czekaj. Fuck!
Czekaj, Norbi, zaraz. No więc ja nie pojadę. Dieta też mówi, że chyba nie pojedzie, więc... No dobra, a ty jedziesz? <clears throat>
Fajnie. My się możemy ewakuować.
No dobra. O, z tego co wiem, to tam Ania i Ada, bo dzwoniły do mnie.
<clears throat> Nie słuchajcie tej rozmowy, to jest tajna rozmowa.
No.
Holy motherfucker.
<coughs> Jak Norbi liczy na to, że wszystkich zabiłeś?
Tak, już możemy się wycofać. Daj, chodź. Widzisz znaczek wyruszaj?
Tak.
To musimy do niego iść.
To biegnę.
Jest helikopter.
<clears throat> To jest już koniec misji?
No, przeżyliśmy raz. Zginęliśmy, ale dobrze.
No, ja w sumie nie przeżyłem <laughs> za bardzo. Bo dużo razy leżałem, ale...
A, jak mówiłem, chory jesteś w ogóle.
No tak.
Co? To chyba byłoby zajebiście koniec, nie?
No a jak? Happy end, dziękuję, dobranoc.
No. O, pobiłem swój własny rekord. Fuck, ale zajebiście. No.
Bo mój rekord to jest 9034.
Ej, nie, bo to jest mój.
Twój 9100.
Jeden kit, nieważne. <laughs> Dobra. To będziemy się z nimi żegnać, nie? Pomału.
No, na razie i do zobaczenia może.
No i na razie i do zobaczenia kiedy indziej. Jeszcze Mart3nsa spotkacie w innej misji, tak więc do zobaczenia. Na razie.
No to do zobaczenia.
Lebuśka.